Weź jedną cebulę i nakrętkę od słoika. Tego triku nauczył mnie znajomy z Chin. To, co można z nimi zrobić, jest zachwycające. Weź duże, ładne cebule. Obierz je, jeśli jest taka potrzeba, i odetnij końcówki łodygi. Oczyść ją z korzeni, ale nie odcinaj zbyt wiele z tej strony. Tak przygotowaną cebulę połóż na wieczku od słoika. Przekrój ją na pół. Wieczko sprawi, że nie przekroisz jej do końca. Teraz przekrój ją na krzyż. I dalej nacinaj ją w poprzek jak na filmiku. W ten sposób pokroisz ją na wiele części. Cebula jednak się rozpadnie. Będzie wyglądać trochę jak kwiat. Weź dużą miskę. Nalej do niej wody. Zamocz w niej nacięte cebule. Zostaw je w wodzie na jedną godzinę, a potem osusz. W misce rozbij dwa jajka. Wymieszaj je na jednolitą masę. Dodaj do nich sto mililitrów mleka i znowu wymieszaj. W osobnym naczyniu uszykuj mąkę. Dodaj do niej sól, pieprz i słodką paprykę. Wymieszaj je dokładnie z mąką. Teraz weź cebulę, opróż w misce w mące. Zrób to dokładnie, tak aby mąka pokryła całą cebulę. Zamocz ją w jajku. Zrób to dokładnie. I ponownie w mące. W garnku rozgrzej olej. Włóż do niego cebulę. Smaż ją na złoty kolor. Odwróć ją też, aby dobrze usmażyła się też z drugiej strony. Wyłóż na talerz. Podawaj z sosem pomidorowym. Wystarczy odrywać pojedyncze pióra cebuli i delektować się ich niezwykłym smakiem.